Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. To będzie ostatni odcinek z pierwszego zestawu kart e, Futties, a właściwie tych kart specjalnych, które mamy podczas Futties, czyli wszystkich kart eventowych, które mieliśmy do tej pory, bo e, naprawdę były one bardzo, bardzo przeciętne i e, mam nadzieję, że od piątku, czy od nowego odcinka, od następnego odcinka e, będą karty Team of the Season, Team of the Year e, i Shapeshifters w paczkach, że będzie co trafiać, bo tak naprawdę dwa tygodnie ostatnie były po prostu e, tragiczne, jeżeli chodzi o paczki, bo oprócz kart Futties były tak naprawdę chyba dwie czy trzy karty, które były coś warte, Ronaldinho, Toty i Gullit. Poza tym naprawdę nie było zupełnie co trafiać. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie. Dzisiaj naprawdę mamy mnóstwo wielkich player picków i liczę, że coś uda się trafić fajnego, czy jakąś ikonę, czy kartę Futties, bo poza tym, tak jak mówię, więcej nic nie ma do trafiania. Ale za to paczki, które dostaliśmy, naprawdę są bardzo fajne i polecam wam sobie je zachować na piątek, gdy nowe karty specjalne będą dostępne w paczkach. Jeżeli chodzi o zadania sezonowe, tutaj nowego nic nie ma i w punktach szkolnych też tak naprawdę nic nowego nie dostaliśmy, więc w sumie możemy już lecieć sobie do S B C, bo tutaj pojawiło się naprawdę dość sporo nowych rzeczy. I zaczniemy od tego, że jest paczka z ikoną napastnikiem dziewięćdziesiąt dwa plus i może być tu urodzinowa, toty, Tytani Trofeów lub e, Shapeshifters. Można ją zrobić dwukrotnie, dzisiaj będziemy robili jeden raz, e, na kolejny odcinek będę miał kolejną paczkę, e, więc będzie tych paczek ogólnie cztery przez następne dwa czy trzy e, odcinki. Nie jest naprawdę drogie, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, więc w granicach chyba stu osiemdziesięciu do dwustu tysięcy, więc naprawdę sobie polecam to zrobić. Chociaż mimo tego, że naprawdę ciężko coś trafić, bo widziałem już kilka osób otwierających te paczki i e, mało co z tego leci, e, mało dobrych kart z tego leci, ale zawsze sobie warto e, spróbować. Tammy Abraham dziewięćdziesiąt sześć, od ostatniego odcinka go chyba też e, e, nie było jeszcze dostępnego, więc e, całkiem okej cena. Jak wam brakuje napastnika z Serie A, to e, polecam do końcowego składu w FIFA dwadzieścia trzy. I dostaliśmy Eusebio, który kosztuje jakieś milion czterysta, więc nie wiem, jaki jest sens zrobienia tego S B C za taką cenę w-, na tym etapie gry. E, karta Shapeshifters dziewięćdziesiąt trzy plus e, do wyboru też będziemy robili w dzisiejszym odcinku na pewno. I dostaliśmy powtarzalne player picki na sześć dni i niestety z tygodnia na tydzień są one coraz gorsze. Tak jak mówiłem, chyba trzy tygodnie temu dostaliśmy pięć kart złotych, żeby zrobić player picka. Tydzień temu dostaliśmy chyba dziewięć kart, teraz dostaliśmy ogólną ocenę osiemdziesiąt. Nie wiem, skąd oni to biorą, kto to robi, ale naprawdę jest to po prostu tragiczne jak na content na tym etapie gry. Wiadomo, piątek będą, e, praktycznie same karty dostępne specjalne w, w paczkach, ale naprawdę nie jest to potrzebne, żeby robić tutaj, e, ogólną ocenę. Po prostu zwykłe złote karty, czy nawet rzadkie, e, po prostu by tutaj wystarczyły. I tak czy inaczej, e, kilkanaście tych player picków na kolejny odcinek przygotuję na pewno. I to, co każdy czekał, e, chyba najbardziej, ale oczywiście jest tak, jak się spodziewałem, czyli nie będzie to jeden zespół, tylko dwa i będzie to praktycznie dwa razy droższe niż w poprzedniej W poprzedniej e, FIFA z osiemdziesiąt cztery plus osiemdziesiąt sześć, tylko że problem jest taki, że przez to karty od osiemdziesiąt jeden do, myślę, osiemdziesiąt cztery albo osiemdziesiąt trzy będą pewnie kosztowały jakieś pięć czy sześć tysięcy, bo każdy będzie chciał zrobić, a każdy będzie miał tylko karty oceniania osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem i tak dalej w górę. A tych kart osiemdziesiąt jeden do osiemdziesiąt cztery praktycznie nie będzie gdzie trafiać. Więc zamiast jednego składu i zrobić sobie szybko S B C, tak jak to było w poprzedniej FIFA, teraz będziemy robili to S B C dwa razy dłużej i pewnie dwa razy drożej. Więc po raz kolejny brawo E A. Kolejne tragiczne S B C, które nie wiem, kto wymyślił podczas tego, jak fatalne są karty do trafiania. Praktycznie nic nie można w tej w tej karcie trafić, w tej paczce trafić, oprócz karty Ronaldinho i Gullita, co było warte jak, nie wiem, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt tysięcy. A praktycznie większość z nich jest warta dziesięć tysięcy, a koszt jest kosmiczny, jak na taką e, paczkę. Gdyby to był zestaw drugi, gdyby były tutaj tocy, e, karty Shapeshifters, toty i tak dalej, to tak, a nawet w tej paczce nie można trafić kart Futties, więc naprawdę to jest jedno z najgorszych S B C, jakie wyszło w tej Fifie. I nie wierzę, że ono wyszło na tym etapie, naprawdę, nie wierzę, że ktoś zgodził się, żeby coś takiego wypuścić właśnie teraz. I chyba jest to tyle, jeżeli chodzi o nowe rzeczy od poprzedniego odcinka, więcej nic się nie pojawiło, więc możemy przejść do player picków za fut Champions. Jeszcze jedna ważna rzecz, o której wam zapomniałem powiedzieć w poprzednim chyba odcinku. Teraz za Squad Battles wystarczy rozegrać chyba trzy mecze i macie paczkę z gwarancją karty Team of the Season, więc warto sobie chociaż trzy mecze zagrać na legendarnym i macie gwarancję paczki z Totsem. A jeżeli macie Elite trzy, to macie player picka tak samo jak, jak za fut Champions, czyli jeden z trzech, dziewięćdziesiąt dwa plus karty Shapeshifters lub Team of the Season, więc naprawdę warto sobie to, myślę, zrobić. dziesięć meczów chyba trzeba rozegrać na legendarny, żeby tą, tego player picka e, dostać. Lecimy do e, player picków, których naprawdę mam dzisiaj bardzo dużo, bardzo fajnych. E, karta Rodrigo i Buchanana do klubu i piętnaście player picków. E, cztery są te z Totsem lub historia Team of the Season. Kilka osiemdziesiąt plus, e, trzy dziewięćdziesiąt dwa plus, e, dwa chyba, albo trzy, dwa osiemdziesiąt sześć plus i dwa osiemdziesiąt cztery plus, więc zaczniemy sobie od tych najgorszych, osiemdziesiąt plus. Zobaczymy, czy coś uda się trafić. Oczywiście jedyne, na co liczę tutaj, to są karty Futties i karty Team of the Year e, Icon, bo nic innego jest e, nic nie warte, po prostu. Fodder tylko i wyłącznie, e, Lucas Vazquez osiemdziesiąt siedem. Lecimy kolejny player pick. Zobaczmy, czy będzie coś wyżej ocenionego. Fantastycznie. osiemdziesiąt jeden. Ostatni player pick osiemdziesiąt plus, którym osiemdziesiąt osiem Modric, więc chociaż tyle, że e, fodder. Dobra, lecimy teraz, słuchajcie, do tych dwóch player picków osiemdziesiąt cztery plus. Jest osiemdziesiąt siedem Sanchez, dwie karty specjalne, chociaż tyle. I drugi player pick osiemdziesiąt cztery plus, dwie karty Futties. Wow. I takie player picki powinny być podczas tych ostatnich dwóch tygodni. To jest chyba jeden z lepszych player picków, jak widziałem w ogóle chyba w tej Fifie. Podczas tego eventu oczywiście. Dumfries i Forlan w player picku osiemdziesiąt cztery plus. Wow. Tego się naprawdę nie spodziewałem.
Dumfries około e, stu sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy. Myślę, że e, jeden z lepszych trafów dzisiaj. Także lecimy teraz do tych player picków z Totsem lub kartą e, zmianą kształtu chyba, tak? jeden, dwa, e, z drużyny jeden, dwa i trzy. Pierwszy oczywiście, że duplikaty same. E, Smalling dziewięćdziesiąt cztery, także wrócimy go sobie do jakiegoś S B C o ikonę. Drugi player pick dziewięćdziesiąt dwa Trippier. Ten jeden player pick kosztuje chyba osiemdziesiąt tysięcy, jak dobrze pamiętam. Lecimy do trzeciego player picka. Jest karta Shapeshifters, ale e, dobra, w sumie weźmiemy sobie Dembele, wrócimy go po prostu do S B C, żeby było e, taniej. I ostatni player pick e, z Totsem lub Historię lub Shapeshifters osiemdziesiąt osiem Marcelo, e, dobra, weźmiemy Bruno Magalhãesa dziewięćdziesiąt trzy, też go wrócimy do S B C i lecimy do tych największych player picków, czyli dwa, najpierw te osiemdziesiąt sześć plus z codziennego logowania. Czy będzie kolejna karta Futties? Niestety nie, jest Weghorst osiemdziesiąt siedem i drugi player pick osiemdziesiąt sześć plus, w którym osiemdziesiąt osiem Modric, którego już przed chwilą wybraliśmy, więc weźmiemy sobie Aspasa osiemdziesiąt siedem. I w sumie możemy to wysłać sobie do klubu i otwórzmy te trzy najważniejsze dzisiaj, w których mam nadzieję, że będzie chociaż jedna karta, którą będę mógł sobie dodać do pierwszego składu. A jak nie pierwszego składu, to chociaż do, na ławkę rezerwowych. Zobaczmy, czy będzie coś ciekawego. Pierwszy player pick jest Casemiro dziewięćdziesiąt cztery, więc tylko fodder. Drugi player pick Kobel, Merino, także weźmiemy sobie Merino też pod S B C i ostatni player pick dziewięćdziesiąt dwa plus Ter Stegen, Orsolini. Także Ter Stegena też pod S B C, tylko fodder, nic więcej. Dobra, słuchajcie, trochę mi to zajęło, te duplikaty wrzuciłem do jednego S B C z ikoną i dwóch S B C z player pickiem. Naprawdę nie mam żadnej karty od osiemdziesiąt do osiemdziesiąt trzy w klubie. Wszystko, co mam, to jest osiemdziesiąt siedem, osiem, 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 dziewięć i tak dalej w górę. Niżej nic nie mam. Muszę otworzyć jakieś gorsze paczki, żeby sobie po prostu dołożyć kilka kart słabszych do klubu. Także ja otwieram sobie teraz te gorsze, jeżeli coś będzie, to oczywiście wam to pokażę. Jak nie, to widzimy się już przy tych lepszych paczkach, których mam nadzieję, że coś fajnego jednak uda się dzisiaj jeszcze trafić. A jak nie, to oczywiście mam nadzieję, że tej paczce z ikoną. Dobra, mała ta paczka piłkarzy Prime. Wow. Nie wiem, dlaczego karta e, Futties nie pojawiła się jako pierwsza, tylko karta Muniaina, ale okej. Insigne dziewięćdziesiąt pięć i sto tysięcy, prawie sto tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy wpadnie, bo paczka wymienna za S B C ligowe. Fajny traf. I dobra, słuchajcie, teraz paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy wymienna e, za fut Champions, więc mam nadzieję, że coś tutaj będzie.
Jest karta z Champions League i będzie to Zambo Anguissa osiemdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że coś jeszcze obok. Jest kolejna karta Futties, jest jeszcze Gunter, jest Rafa, jest Toure. Więc kilkadziesiąt tysięcy z tego na pewno będzie. Drugi raz Insigne, przed chwilą go sprzedałem za osiemdziesiąt sześć tysięcy, więc również go wystawiamy i lecimy, słuchajcie, do ostatnich paczek i player picków, player picka, Shapeshifters i paczki z ikoną. To od razu sobie wysyłam na listę transferową, za chwilkę sobie to po prostu posprzedaję to na Quicksell. Czy jeszcze tam z tyłu coś nie ma? Nie ma nic, więc lecimy dalej. I po prostu teraz będę otwierał do momentu, gdy trafimy jakieś duplikaty i wrzucamy je do paczki z ikoną i do player picka z kartą Shapeshifters, więc zacznijmy sobie od paczki tej z dziesięcioma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus. Tutaj na pewno jakieś duplikaty będą, więc sobie tam od razu wrzucimy. Jest karta z Ligi Europejskiej, jest to Wan Bissaka. Jest jeszcze Suso i jest Tomori, więc nic specjalnego. Także Weghorsta sobie wrzucimy do player picka albo paczki z ikoną, za chwilkę zobaczymy. I zgłaszamy player picka, zobaczymy, co uda się tutaj trafić. dziewięćdziesiąt trzy plus Shapeshifters, więc liczę, że coś fajnego w końcu tutaj grywalnego uda się trafić, wartego może więcej, jak jakieś, nie wiem, dwieście trzysta tysięcy, to byłoby fajne. Otwieramy i zobaczmy, czy będzie coś fajnego. Jest Neuer, jest Maguire, czyli tylko i wyłącznie fodder. Chociaż wydaje mi się, że Neuer jest wart dużo więcej niż Maguire, ale i tak na pewno nie będę używał karty Neuera, więc po prostu sobie wezmę e, fodder. Dobra, więc niech będzie e, druga taka paczka dziesięciu zawodników osiemdziesiąt cztery plus. Wow, zwykła złota karta. Mam nadzieję, że obok będzie coś więcej. Jest Chiellini i jest Aleksander Pato. Dobra, słuchajcie, otwieramy ostatnią paczkę, po niej paczka oczywiście z ikoną, wrzucimy te duplikaty, które będę tutaj miał, a pozostałe paczki zostawiam sobie już na piątek, więc ostatnia taka paczka na dzisiaj z dziesięcioma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus. Jest znowu karta z Champions League, tym razem jest Anglia, lewe skrzydło, będzie to Foden osiemdziesiąt dziewięć. Czy obok niego coś więcej? Jest Havertz, Fofana, Coleman, Hasebe i Rafa. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Nie ma duplikatów, jest tylko Hernandez, więc bez sensu w sumie, e, tylko z jedną kartą, więc otwórzmy jeszcze jedną. Niech będzie ta z pięcioma zawodnikami osiemdziesiąt pięć plus. Jest karta chyba buntowników, e, Francja, S O będzie Lacroix osiemdziesiąt pięć. I okej, mamy Chielliniego, więc Chielliniego sobie tam wrzucimy. I dobra, słuchajcie, S B C zgłoszone, także paczka z dziewięćdziesiąt dwa plus ikoną napastnika gotowa. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie i piszcie, co wam udało się trafić, jeżeli robiliście to S B C. I piszcie, czy również zostawiacie paczki sobie na piątkowy event, gdzie mam nadzieję, że w końcu karty Team of the Season, Team of the Year będą dostępne w paczkach. Otwieramy i zobaczmy, co będzie. Jest Tytani Trofeów, Holandia, napastnik i jest tylko Foder Van Basten dziewięćdziesiąt pięć. Także to tyle i widzimy się w piątek. Na razie.
So now I gotta say goodbye.